Co się może stać, gdy dwóch najgroźniejszych snajperów w Wietnamie dosłownie stanęło naprzeciw siebie? Po wyeliminowaniu czterystu komunistów, Carlos Hathcock, znany jako Białe Pióro, stał się celem dla północnych Wietnamczyków, a za jego głowę można było zgarnąć aż sto trzydzieści tysięcy złotych. Gość był tak dobry, że likwidował każdego strzelca, który próbował zdobyć nagrodę. Jako dziecko, wychowany na wiejskich terenach Arkansas, młody Carlos Hathcock polował, aby wyżywić rodzinę. W wieku siedemnastu lat dołączył do korpusu piechoty U S Marines i znalazł nowy dom w dżunglach Azji Południowo-Wschodniej. Zdesperowana, aby pozbyć się Białego Pióra, armia północno-wietnamska wysłała swojego najlepszego snajpera o pseudonimie Cobra. Cobra zaczął celować w Marines wokół wzgórza, licząc na to, że Hathcock opuści bazę. Hathcock i jego partner John Burke śledzili doświadczonego przeciwnika, gdy Hathcock potknął się o spróchniałe drzewo, a Cobra otworzył ogień, trafiając w manierkę Burke'a, co spowodowało, że przeciwnik myślał o trafieniu. Jednak błysk światła odbijający się od lunety Kobry ujawnił jego lokalizację, a Hathcock oddał strzał, zanim Cobra zdążył zrobić to samo.